Siemanko wszystkim, Piotr Boufał, MADCAT Polska, witam Was kolejny raz na naszym kanale. Korzystając z okazji, że jestem nad wodą i kręcę dla Was materiały instruktażowe i trzymam w ręku bardzo fajne wędzisko z serii Black. Chciałbym Wam w kilku zdaniach przybliżyć model tego wędziska. Jest to wędzisko Black Deluxe o długości 340 cm. W tej serii wędziska występują również w długości 270, 295, 315 oraz właśnie model 340 cm, który trzymam w ręku. Wędkę wziąłem nieprzypadkowo. Stwierdziłem, że jest to długość wędziska odpowiednia do warunków, w których ja często łowię, w którym często łowią również moi znajomi na Odrze. Słuchajcie, samo wędzisko w zasadzie nie różni się niczym od tych, które znacie z serii Black. Jest to, uważam, w ogóle seria Black jest taką serią legendarną wśród wędkarzy w Polsce. Nie jest zbyt droga seria, cieszy się dużą popularnością właśnie między innymi ze względu na stosunek jakości do ceny. Wędka ma 340 cm, zda na 100% egzamin również przy połowie metodą peletu, czyli gdzieś na Ebro, gdzie ludzie wyjeżdżają i szukają takiej alternatywy, czyli wędziska, które będzie takie mocno uniwersalne. Wędka ma ciężar wyrzutowy od 100 do 250 gram. Testowałem wędzisko przy naciąganiu zestawu i śmiało jestem w stanie stwierdzić, że jest to delikatnie zaniżona wartość. Gdzie możemy takiego wędziska używać? Przede wszystkim właśnie do dalekich wywózek, gdzieś na bardzo duże odległości. Dzięki temu, że wędka jest bardzo długa, nasze zestawy będą wysoko ponad lustrem wody. To tyczy się również kontroli tego, jak będziemy rybę z dużej odległości zacinać oraz holować, tak? Długie wędzisko ma właśnie tę zaletę, że jest duża dźwignia, dużo łatwiej nam tą rybę wyholować, dużo łatwiej właśnie te zestawy gdzieś w dalekich odległościach kłaść. Słuchajcie, wędzisko posiada 8 przelotek, więc biorąc pod uwagę długość wędziska, nie jest to jakaś astronomiczna ilość tych przelotek, nie są gęsto rozstawione, ale uważam, że w tych pieniążkach światli ludzie naprawdę bardzo przyzwoite przelotki. Uchwyt kołowrotka DPS H, dobrej jakości, naprawdę dobrej jakości uchwyt. Przede wszystkim jest to uchwyt duży, dzięki któremu jesteśmy w stanie założyć naprawdę niemal każdy rozmiar kołowrotka. Tu w ręku w tej chwili trzymam rozmiar 18 tysięcy, także naprawdę kawał młyna. Kolejną fajną zaletą oczywiście wysoko ustawiona rękojeść walki w takim modnym wzorku kamuflażu. No i rzecz, która mi się bardzo podoba w serii Black, całej serii Black, czyli dolnik pokryty taką powłoką termokurczliwą. Dzięki temu możemy sobie ten dolnik w łatwy i szybki sposób czyścić, nie tylko z takich zabrudzeń typu piasek, błoto i tak dalej, i tak dalej. Tutaj również dochodzi śluz suma, który często nam niszczy te dolniki wędzisk i w ogóle piankę EVA. Fajny kapik, wygodny do opierania wędziska gdzieś o bioderko. Jeśli chodzi o wagę, coś koło 500, lekko ponad 500 gram, także Uważam, że jak na długość tego wędziska i gabaryty nie jest to wcale dużo. Wędzisko jest z włókna węglowego 24TC, także fajny węgiel wysokomodułowy. To nie jest stara seria, którą część z Was pewnie kojarzy sprzed lat. Jest odświeżona totalnie, również designersko. Posiada tutaj taką fajną zieloną wstawkę. Wędzisko wygląda naprawdę bajecznie i przede wszystkim naprawdę z dużym zapasem mocy. To jest naprawdę wędka dla osób, które lubią zapas mocy, nie lubią takich kluchowatych kijków. Nie jest nawet trochę zbliżony do pracy kija White Deluxe. White'y są, uważam, bardziej miękkie. Ten kijek jest sztywniejszy właśnie dla osób, które takie kije lubią. Ale też nie przesadzajmy, nie jest to kij od szczoty. Na pewno da radość z holu każdej polskiej ryby. Ja sobie wziąłem ten kij do testów i już wiem, że zamówię sobie kolejne egzemplarze. Zerknijcie sobie w katalogu, obejrzyjcie sobie dokładnie ten kijek. Dla mnie naprawdę majstersztyk. Z mojej strony to tyle. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie łapę w górę, komentujcie. Jakbyście mieli jakieś więcej pytań, również piszcie w komentarzach. I tak naprawdę tyle. Widzimy się wkrótce gdzieś nad wodą. Trzymajcie się i na razie.